Danke schön. Da da. Danke schön.
I'm your medic.
Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest Team Fortress dwa.
Zygfryd, jak ty dziwnie wyglądasz.
I właśnie jak ja dziwnie wyglądam, mianowicie dlatego, że mam rogi i brodę.
Z rogami i z brodą.
<laughs> Ha, ha, ha. Eee, to jest wtorek z medykiem, chyba to powiedziałem albo i nie. Mapa to T C Hydro, czyli bardzo rzadka, a jednak prze... Jak ja go zabiłem? Oj, nie mam pojęcia, jak zabiłem Pynka, chyba był szpiegiem i mi wlazł przez przypadek pod uderzenie. Tak czy siak serwer mój, tak jak wspomniałem, bo chyba tylko tu jeszcze można e, znaleźć mapę T C Hydro. Sorry Pynek, ja cię w ogóle nie widziałem, nie wiem jak cię zabiłem. No i ten, to jest takie, e, że tak powiem, dzielone przejmowanie punktów. Czyli jak widzicie są dwa punkty, jedna drużyna przejmie, to wtedy dru-, e, ma, mapa się, że tak powiem, przesuwa i znowu są dwa punkty.
To jaki scout?
E, zależnie od tego oczywiście, w którą stronę mapa się przesunęła, to inne te punkty są. Jak widzicie, niektórzy piszą, że drugi raz w ogóle w życiu grają na tej mapie. Więc dzięki Zygfrydowi poznajecie świat Team Fortressa. Ha, ha, ha. W sumie powinien... A, dzisiaj w ogóle inny set mam trochę niż e, na wczorajszym nagraniu. Mianowicie dzisiaj mam, em, jak to się w ogóle nazywa, uroczystą przysięgę, Kritzkriega i zwykły karabin strzykan-, strzy-, strzykankowy, <laughs> chciałem powiedzieć, ale oczywiście chodziło mi o strzykawkowy. Do boju! Do boju! Do boju! Leczę go z góry, taki wiecie. Dawaj, kryty masz! Ciśnij ich! No i ten. Nie pykło. Czy ja się spalę? To jest takie pytanie zasadnicze. Chyba nie, bo się uleczyłem na y, tym skaucie. Super. Dokładnie o to chodziło. Nie mogę cię leczyć, jak masz kilo wyciągnięty. Dobra, szpieg zginął. Leczymy drużynę. Ktoś tam ma mało H P, czy... Chowaj ten kilof. No właśnie. Ojoj, ojoj, ojoj. Nie zdążyłem niestety wyleczyć medyka, bo wbiegła tam pyra przebrzydła, ale przynajmniej yy, uratowałem żołnierzy. Zawsze to jakiś sukces.
Lecisz, karkat. Pięknie, kryty, kryty, kryty. Kryty to coś, co lubi każdy żołnierz. Hell yeah. To z uroczystej przysięgi. A masz. <laughs> Ale trafił mnie, widzieliście? Skubany, no. <laughs> Niby płonę, ale kto by się tam tym przejmował. O, jak widzicie, tu jest ta mapa. Przejęliśmy ten punkt, więc teraz jest walka pomiędzy tymi dwoma punktami. I w ten sposób się to ciągle odbywa. No widzicie, startujemy w tym samym miejscu, ale teraz już nie biegniemy tam przejmować tego punktu, tylko teraz biegniemy tam. O. Czyli musimy inny punkt, żeby pokonać wroga. Oj, właściwie zapomniałem, że jestem medykiem i ja powinienem był tam gdzieś na tyłach się trzymać. A się pchałem do przodu. Jeszcze zostałem w ogóle z, ze szpikulca lodowego w plecy. Co za niefart. E, co? <laughs> Okej. Jejku, ale spawn time chyba z dwadzieścia sekund. To jest dziwne, w ogóle nie rozumiem tego, bo ktoś mówi, że mam ustawić ten parametr M P respawn wave time i tutaj ustawiłem na przykład na jeden, a mimo to, widzicie, trzeba czekać strasznie długo. Nie ogarniam tego, cześć.
Ej, Zygfryd, to się kameruje?
Ta! Będziesz w telewizji.
To też będzie w telewizji?
Tak.
Super!
Też się cieszę. Leci transmisja w internetach, dokładnie. Chyba, ale to będzie w telewizji pod warunkiem, że ktoś ma YouTube'a w telewizorze, na przykład mój tata tak ma. Więc będzie w telewizji pod takim warunkiem. Ojejku, ale dostałem z bomby. Nie fart jak diabli. Co to jest? Nie wiem, melisa? Mila mi przyniosła krzaczek melisy. Będę ćpał. Wąchał, znaczy. Pachnie trochę jak cytryna, dziwne trochę. No ale... Tak naprawdę wiedziałem, że to melisa, bo widziałem napis na opakowaniu, no ale... <laughs> Nie, prawie spłonął. Ja też się palę. A! Szpiegu ty.
Ujejku, co się dzieje? Dziwna, zlagowana rakiety.
Jak dostałeś, Zygfryd?
Co?
Dostałeś.
No zdarza się.
Rak rakietą w pysk.
Jejku, jaka ekipa! Widzieliście i przyjmują nasz punkt. Przegraliśmy tą rundę. Kurczę blade. Ale to wreszcie jakiś porządny przeciwnik, a nie, że ciągle mam wrażenie, że wszyscy lepsi gracze chcą grać tylko ze mną. Jakieś starcie będzie bardziej wyzywające, może tutaj, tam. I teraz wracamy do poprzedniego punktu. Tylko że tym razem to my jesteśmy obro- broniącą drużyną chyba, tak to jakoś działa. O. Nie, teraz są inne punkty w ogóle, aha. A, bo oni obronili ten punkt, więc teraz jest walka między tym punktem, którego oni e, bronili, a tym, który my ostatnio przejęliśmy. Na tej zasadzie chyba. Bo my straciliśmy jeden, no. To ma sens. Nie, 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 kurczę blade. No generalnie uważam, że mapa T C Hydra jest bardzo ciekawa i lipa, że nie ma takich map więcej i nie rozumiem też, dlaczego ludzie na tych mapach nie chcą grać. Kiedyś grali częściej, teraz niekoniecznie. Chyba no nie zdążę się odrodzić. Ludzie, jak to bronicie? Chyba nie powinienem tego Kritzkriega, jestem z nim kiepski. Może Quick Fix albo zaszczepiacz?
To od początku.
Hmm, trzeba się zastanowić. Tak, to mój serwer, a co? Nie, nie mieszać drużyn, dobre są.
To będzie kamerowane.
Ogień, ogień! Ogień, Stefek, ogień! Spali wszystkich. No nie, jak oni tam nam wskoczyli jeszcze z medykiem? Ja się tak nie bawię po prostu. Punkt! Co za ludzie. Przegraliśmy, ale siara. Dobra, to może Quick Fixa? Mm. Hmm. Może spróbujemy Quick Fixa właśnie, dawno go nie używałem. O. I teraz bronimy ostatniego punktu, jak go stracimy, to będzie siara jak diabli chyba. Tak? Dobrze mówię? Tak, chyba. Oj, Stefek, jak ci tak bardzo nie pasuje, no to nie wiem, idź gdzieś indziej, gdzie będzie lepsza mapa. Ej, przejmują nam punkt, a wy co robicie?
Ja w ogóle kiedy dodali tą mapę ludzie? Bo jeszcze nigdy nie widziałem.
To jest stara mapa, to jest chyba jedna z pierwszych map Team Fortressa. Bardzo stara jest.
Kurde, kto ją gra, kurde, jak jest najstarszy?
Ja! <laughs> Bo ja jeszcze pamiętam czasy, jak grało, grało się w nią często.
We, ej, weź na przykład takiego Dust Bowla. Grajmy Dust Bowla, tam jest fajnie.
To może w następnym odcinku. Czekajcie, trzeba tego zmutować tego Mateusza, bo ja zaraz dostanę nerwica, jak on tam coś dziwnego gada sobie. Haha. Ups. Ups. Dawaj o. Igorze, spal ich. Igor za nami. Ja umieram. Generalnie to by się Uber przydał jakiś taki porządny. Lecisz, lecisz. To żeś poleciał. <laughs> Stefek, miałem co innego na myśli, jak mówiłem lecisz. Miałeś lecieć, a nie spadać. Ale siara. Dobra, bierzemy Medigana zwykłego, bo tutaj... Albo nie, Kritzkriega, bo tu nikt nie stawia działek, to Medigun nie jest potrzebny. Ech. Nie zauważył dziury, ale siara. No nie będę tego komentował. Ojejku. No chyba zaraz dostanę jakiejś nerwicy normalnie. Znowu zginąłem w taki głupi sposób. Smutno mi po prostu. Z tego powodu. Bardzo smutno. Ale jak mówiłem, tydzień z medykiem nie będzie raczej należał do moich najlepszych tygodni. No to nie jest moja ulubiona i najlepsza klasa. W moim wykonaniu przy, przy, przynajmniej. Nie chodzi mi, że ogółem, tylko w moim wykonaniu. No ej, odwalcie się.
To on, bierzemy go!
Hahaha. Nie!
Ja się schowałem, ja się schowałem. Nie, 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 nie. A kurde, miałem nadzieję, że ucieknę. Skubany Y V. Kurczę blade.
Oni cię chyba nie lubią, mój ziomeczku.
Bywa i tak. O ile to było do mnie oczywiście. Ciśnij szwer. Wierzę w ciebie. Nie tam, nie tam, tutaj, tu, tu.
Dzięki.
Tutaj.
Dobra, dobra, gdzie?
Tam widzę, ktoś jest ranny, albo już nie. Umrzyj. Oj, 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 oj. Kurde bele, no już miałem nadzieję, że ucieknę, ale nie. Musiał jakiś pyro mnie oddzielić z mojego grubego, a gruby nie widział, że koło niego jeszcze Demoman przeszedł. Aaaa! Emila mówi, żebym powąchał melisy dla uspokojenia. Chyba się nawet posłucham, no. Aczkolwiek to się raczej pije na uspokojenie. Ciekawe, czy melisę można też jeść. Pewnie tak, skoro można pić, to można jeść. To już oczywiście pomijam kwestię, czy jest... Nożesz. Pynek, dostaniesz kika chyba za tego kryta. Dobra, pora sprawdzić, czy można zjeść melisę, bo zaraz nerwicy dostanę. Właściwie to nie ma smaku.
Ale co, medyk czy... ja?
Ech. Do boju, do boju! Gdzie ty idziesz? Walcz! Tchórzu, wracaj na front! No! Tego żołnierza jeszcze trzeba zabić. Kurde, nie udało się. <laughs> Wysadził się. Wolał się wysadzić niż ten. Niż dać się oddominować. No nie no, co za pynek.
Denerwuje mnie z tą swoją bazuką biedaka, no. Ej, drużyno, nie dajcie się tak cisnąć. Do boju, walczcie!
Jesteście miękkie cioty.
Tylko nie cioty.
To pedały.
Pedały też nie. <laughs> To było głupie jak diabli. Szper za tobą! Teraz już nie.
Gdzie?
No teraz już nie, ciśnij do przodu. Lecz go, lecz go. Dawaj, Szwer, w tobie nasza nadzieja. Za nami, a przejmuj punkt. Nie! Nie! Co za lamy!
Naprawdę.
Wystarczyło, że wyszedłem na chwilę z punktu i już nam przejęli. Ech. Za nami! Brońcie ten punkt. Co się dzieje? <laughs> Dostałem z kija. <laughs> Jak nam wbili na punkt, ja pierdzielę. Kiepski mam team, no. Brońcie tego punktu. Działka, czemu tu nie ma działek na punkcie? Gibus <laughs> mnie zabił, lol. Bardzo dobrze, że budujesz. Jestem z ciebie dumny, wodzu. Śmieszku, zaszczel ich wszystkich. Strzelaj, wierzę w ciebie. Ten karka za, za, za często wyciąga kilo, przez którego nie mogę go leczyć. Oho, ho, kryty.
Nie cierpię słów.
No nie wierzę, nie wierzę w to po prostu. Miałem full H P i jedna akurat poleciała krytyczna bomba. To jest takie chamstwo. Nie, mam dzisiaj mega niefarta po prostu do, do medyka. Jest niesprawiedliwe. Będę płakusiał po prostu, no. Ech. Dobra, no ponieważ czas odcinka się kończy, a jak tak lamię, to mało, mało, że tak powiem, chętny jestem do tego, żeby grać dłużej. Ale to działko było w tak świetnym miejscu, tak wspaniale broniło punkt, że ja pierdzielę. Dobra, to chyba w tym momencie możemy zakończyć.
A ty grasz w jakimś teamie H L-owym?
Nie.
To skąd wiesz?
H L?
Co?
Half-Life?
Tak, Half-Life.
Half-Life.
Aha. Bo widziałem. W każdym razie. Oj, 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 oj. Oj. No nie! <laughs> To jest z patelni w tył głowy! Ostatnie życie.
Czekaj, nie się stał turniejem.
Ostatnie życie, albo teraz jak przyjąłem punkt i koniec tego odcinka. Na dzisiaj mam już dość chyba. Stefek, ty sobie więcej H P zabrałeś nim, niż im chyba. Niech. No i pograne, dobra, nie, <laughs> dziś, dzisiaj to było wyjątkowo kiepskie. Skopali nam dupę, że ja pierdzielę. No tak więc z wami się już żegnam, to było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej.